Witam Cię w kolejnym poradniku. Jeśli chcesz coś ukryć przed szefem, znajomymi lub po prostu masz coś na tyle ważnego, że musisz to ukryć, to pokażę Ci bardzo fajny sposób na ukrycie swoich ważnych plików w zdjęciu. Tak, dobrze słyszysz. Możesz wszystkie swoje ważne pliki typu zdjęcia, dokumenty, pliki wideo i w każdym innym formacie, to wszystko możesz ukryć w jednym obrazku. Zatem zapraszam Cię do oglądania. Ok, zobacz. Mam tutaj prosty obrazek. Jak kliknę na niego dwa razy, otwiera mi się zwykły obraz. Ale jak już zmienię rozszerzenie tego pliku na zip, zrobiło mi się z tego archiwum. I teraz jak kliknę sobie to dwa razy, oczywiście to nie jest rozpakowane, spójrz, mam swoje cenne pliki. Inne zdjęcia, M P trzy, M P cztery, P D F-y, co tylko zechcesz. I teraz jeśli z powrotem zmienię sobie to na format zdjęcia, miałem J P G, klikam OK, klikam jeszcze raz i z powrotem mam to zdjęcie. Oczywiście to nie jest tak prosto, że zmienisz sobie po prostu te rozszerzenie tutaj na inne i masz inny plik. Trzeba to odpowiednio skonstruować. A więc jak to teraz zrobić? Na początku utwórz sobie folder i nazwij go w jakiś bardzo prosty sposób. Niech to będą wszystkie polskie znaki, żeby nie było nic skomplikowanego. Jeżeli ta nazwa tego folderu będzie jakaś bardzo skomplikowana, troszkę może Ci to utrudnić. Utwórz folder i skopiuj lub przenieś wszystkie swoje dane tutaj, które chcesz ukryć w tym obrazku. Również skopiuj do tego folderu ten obrazek, który będzie robił za tak zwaną zmyłkę. On musi również się znaleźć w tym katalogu. Ok, jeśli masz już wszystkie te dane przeniesione do tego folderu razem z tym fikcyjnym, powiedzmy, obrazkiem, trzeba je teraz wszystkie spakować. Polecam Ci zainstalowanie programu WinRAR. Oczywiście można to zrobić z innym archiwizatorem, aczkolwiek mogą występować tam błędy w późniejszym etapie, więc dla pewności zainstaluj po prostu archiwizator WinRAR, żeby mieć pewność, że to zadziała. Następny krok to zaznacz wszystkie pliki, które mają być ukryte. Poza tym zdjęciem, które musi być naszym wejściem tak zwanym. Teraz prawym przyciskiem myszy wybierz na te zaznaczone pliki i wybierz dodaj do archiwum. Tutaj ważną rzeczą, że format archiwum musisz zmienić tutaj na zip. Jeżeli chcesz, możesz ustawić dodatkowo hasło. Następnie kliknij OK i nasze pliki pakują się w odpowiedni sposób. Nasze dane zostały spakowane. Następnie przejdziemy do wiersza polecenia. W tym celu zjedź tutaj poniżej na pasek zadań i kliknij w tą lupę i wpisz C M D. Dalej wybierz tutaj prawy przycisk myszy i kliknij tą opcję Uruchom jako administrator.
Jeśli pojawi Ci się kontrola konta użytkownika, kliknij tak. To możemy sobie tutaj troszkę przesunąć, bo będzie nam to potrzebne. I teraz ważna informacja, musimy przejść tutaj do tego katalogu, który się znajduje tutaj na pulpicie, czyli w moim przypadku katalog dane. I taka szybka podpowiedź, żeby nie wpisywać tego z palca, bo to zazwyczaj jest bardzo długa ścieżka. Możesz kliknąć sobie tutaj w ten pasek adresu, kliknij raz. I jak widzisz, masz tutaj całą ścieżkę dostępu do tego folderu. Jak teraz jest zaznaczone, kliknij kontrol C, czyli kopiuj. Przejdźmy z powrotem tutaj do wiersza polecenia i wpisz C D, spacja i kontrol V. Wciśnij Enter. Jak widzisz, jesteśmy tutaj w tym katalogu bez wpisywania całej tej ścieżki. Być może u Ciebie ona jest dłuższa, bo masz inną nazwę użytkownika, więc po co pisać, jak możesz po prostu sobie to skopiować. I teraz zaczyna się cała zabawa. Musimy wpisać odpowiednie polecenie, aby Twój obrazek zamienił się w paczkę z ważnymi plikami. Dobrze. I teraz wpisuj takie polecenie. Copy, spacja, slash b, spacja, nazwa tego Twojego obrazka. Ja tu go nazwałem obrazek, ale u Ciebie może on się inaczej nazywać, czyli właśnie tego, pod którym ma być ukryty. Wpisujemy, czyli obrazek kropka J P G, spacja, plus, spacja, nazwa Twojego folderu, jak i zarazem tego, tej Twojej paczki spakowanej. W moim przypadku to będzie dane kropka zip, spacja i nadpisujemy tą samą nazwą obrazek kropka J P G. Wciśnij Enter. Jak widzisz, ten plik został skopiowany. Jeśli uzyskasz taki sam komunikat, to prawdopodobnie wszystko zostało wykonane poprawnie. Z wiersza polecenia możemy już wyjść, wpisując exit. I również te wszystkie pliki, łącznie z, tą, z tym spakowanym, możesz usunąć. Pozostaw jedynie ten obrazek, czyli nasze tajne przejście do ukrytych plików. I spójrz, kliknę jeszcze raz sobie dwa razy. Mamy zwyczajne zdjęcie. Zamykam. Teraz zmieniam nazwę. Możesz to zrobić oczywiście klikając prawym przyciskiem myszy i tutaj mamy zmień nazwę, lub możesz też nacisnąć klawisz F dwa i również to będzie od razu do zmiany nazwy. Przejdź tutaj na koniec, skasuj te rozszerzenie J P G i wpisz zip. Wciśnij Enter. Pojawi Ci się informacja tutaj, czy na pewno chcesz zmienić rozszerzenie. Kliknij tak. Na chwilę tutaj się ikona zmieniła na taką zwykłą, ale po odświeżeniu od razu widać, że to już jest archiwum. I jak klikniesz dwa razy i zobacz, wszystkie Twoje pliki znajdują się w tym spakowanym archiwum. Oczywiście to jest tylko podgląd, żeby mieć do nich dostęp. Zamkniemy to. Kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz wypakuj pliki lub wypakuj tutaj. Klikniemy wypakuj pliki, wybierzemy OK.
I pokazał nam się tutaj w tej lokalizacji folder. Klikamy w to i wszystkie pliki, które były przed spakowaniem, znajdują się tutaj i możesz je dalej używać. Cofniemy. Jeśli chcesz dalej ukrywać te dane, wystarczy, że to skasujesz, najedziesz na to archiwum, klikniesz F dwa, zmienisz rozszerzenie na J P G, wciśniesz Enter, wybierzesz tak i masz dalej swój obrazek. Klikamy dwa razy i wszystko wygląda tak jak zwykły obrazek. Jeśli nie masz tych rozszerzeń widocznych tutaj, tak jak u mnie, J P G, oczywiście te rozszerzenia możesz włączyć w bardzo prosty sposób, klikając tutaj na górze w zakładkę widok, w zależności jaką masz wersję systemu, i albo możesz tutaj wejść sobie tutaj w rozszerzenia nazwy plików. Zobacz, mam zaznaczone, musi to być zaznaczone. Jak odznaczę, to J P G mi tam zniknie. Odznaczam i mam tylko nazwę obrazek tutaj. Zaznaczam z powrotem rozszerzenie nazwy plików i mam pełne rozszerzenie. Oczywiście nie musi to być J P G, możesz to ukryć pod różnym formatem plików, jeżeli chodzi o zdjęcie, czy to bitmapa, czy to P N G, czy to TIFF, więc decyzja należy tutaj do Ciebie. Jeszcze taka informacja, jeśli po zaznaczeniu tutaj nie będą Ci się pokazywały te rozszerzenia, możesz również wejść tutaj w te opcje, zmień opcję folderów i wyszukiwania. Tutaj następnie zakładka widok i zjeść tutaj pliki i foldery, musisz zjechać niżej i musisz być odznaczona ta opcja ukryj rozszerzenia znanych typów plików. Jeśli to będzie zaznaczone, to te rozszerzenia również nie będą widoczne. Spójrz, ja tutaj pokażę Ci, jak to wygląda. Mamy tutaj J P G. Jak teraz kliknę ukryj rozszerzenia i kliknę zastosuj, automatycznie mi zniknie te rozszerzenie J P G. Także również tutaj też możesz to włączać i włączać. Teraz to włączymy. W taki sposób Twój obrazek może stać się takim małym sejfem do ukrycia ważnych i istotnych dla Ciebie plików. W tym poradniku to by było wszystko. Jeśli pomogłem, daj łapkę w górę, podziel się swoimi opiniami w komentarzu poniżej, a jeśli chcesz więcej takich poradników, koniecznie mnie zasubskrybuj. Ty będziesz na bieżąco ze wszystkimi poradami, a mi to pomoże w dalszym rozwoju kanału. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się, cześć!